Dzień dobry, tu Agnieszka Wilczyńska, Koło Kobiet Przedsiębiorczych Gminy Dopiewo. Serdecznie zapraszam na rozmowę z kolejną super inspirującą i ciekawą dziewczyną. Ze mną jest dzisiaj Ania Yurek. Cześć.
Dzień dobry.
Ania jest projektantką, od niedawna mieszka w Skórzewie. Powiedz, co projektujesz?
Projektuję w ostatnich, w ciągu ostatnich kilku tygodni tylko i wyłącznie ubrania. I teraz właśnie zastanawiam się, bo patrzę się cały czas na swój wielki wieszak z różnymi ubraniami. Projektuję ubrania. Projektuję też torby, które ostatnio nawet wytworzyłam tutaj sama. Projektuję również buty, które też zrobiłam ze swoim rzemieślnikiem sama. Dokładniej chodaki, ponieważ uznałam, że jest to naprawdę nisza nieprawdopodobna.
Drewniane?
Drewniane chodaki, tak. Pojechaliśmy w kilka naprawdę niesamowitych jakby form. Zrobiliśmy to na podstawie jednych chodaków, które, które dostaliśmy od fantastycznej firmy tutaj produkującej polskie chodaki z polskiego drewna, z polskich skór.
Mhm.
I zrobiliśmy kilka niewegańskich pozycji właśnie, jeżeli chodzi o chodaki.
Wow.
Ale chodaki, chodaki i torby to była tylko i wyłącznie taka, taka zajawka, jakby to jakby do, do rzeczy, które robię, dorzucić coś naprawdę bardzo fajnego, bo to jednak były dosyć ekskluzywne towary, dosyć drogie. Także pozostało tylko na kilku, na kilku sztukach, na kilku takich fajnych pomysłach, które możemy rozwijać dalej. Prototypy mamy. Zobaczymy, jak się to przyjmie w Polsce, bo jednak za granicą te chodaki były bardzo używane i kiedyś były w ogóle szalenie używane. Pamiętam, moja mama miała chodaki takie na wysokich obcasach zresztą.
Mhm.
A torby, torby są w dalszym ciągu i właśnie teraz będę robiła torbę dla mojej klientki, która chce ją odebrać w przyszłym tygodniu i jest to torba dla pani nauczycielki, która będzie w niej nosiła nuty.
Mhm. Powiedz mi, co jeszcze projektujesz, co jeszcze można u Ciebie zamówić? Czy to są właśnie ubrania krótkie serie, czy jakieś kolekcje? Czy to można kupić, nie wiem, w każdym rozmiarze, czy szyjesz pod klienta?
Mhm. Robię praktycznie, jeżeli powiem, że wszystko, to by było troszeczkę za, za, za dużo powiedziane, bo ja jestem w stanie zrobić wszystko. Mam w tym momencie bardzo fajną szwalnię, z którą współpracuję i mam też na miejscu dwóch krawców, do których mogłabym doskoczyć, jeżeli ktoś chciałby na szybko jakiś projekt u mnie zamówić. Robię krótkie, małe serie, które powstają z materiałów, które albo przywiozłam ze swoich jakichś podróży różnych, albo z materiałów, które gdzieś znalazłam, kupiłam w Polsce i są naprawdę bardzo fajne. I to są zwykłe rozmiarówki od powiedzmy X S-ki do, do takiej normalnej L-ki. Można zamówić oczywiście u mnie brakujący, brakujący rozmiar, jeżeli jest to możliwe, jeżeli mam materiał. Zazwyczaj te materiały są bardzo limitowane, więc one się <laughs> szybko kończą.
Mhm.
Robię normalne rzeczy, ale zawsze bardzo wygodne, zawsze wszystko sprawdzam na sobie, jestem swoim pierwszym królikiem doświadczalnym. Szyję sama wzory, sama w nich najpierw chodzę, sprawdzam, noszę. Mam na sobie też swoją ulubioną zresztą rzecz, moją kochaną tunikę, która powstała jako chyba pierwsza tutaj w Polsce na miejscu w Skórzewie w, we wrześniu, bo dopiero od września mam tutaj to studio. I mam takie kolekcje limitowane. Dodatkowo robię właśnie rzeczy haute couture, czyli tą, tą high fashion, takie naprawdę wielkie, wysokie krawiectwo, dosłownie tak z francuskiego brzmi, czyli jakieś pojechane sukienki na fotoshootingi różne, na jakieś do teledysków, do no, no cokolwiek, ktokolwiek sobie wymyśli, może do mnie przyjść i powiedzieć: sukienka obłok, sukienka gotycka, sukienka wenecka, porwane kawałki, skrawki czegoś, no to zaczynamy po prostu projekt i robimy to jest, i to jest właśnie to.
Mhm. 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 Aha, aha.
I chyba to mnie najbardziej kręci tego wszystkiego.
A czyli sukienki najbardziej lubisz szyć?
I, i tak, yy, z tym, że bo tu cały czas mój wzrok ucieka, właśnie zaraz możemy się obrócić, żebyśmy zobaczyły, na co ja tak się intensywnie patrzę. Uwielbiam sukienki, bo to jest bardzo nieskomplikowana rzecz. W Polsce też zauważyłam, jest taki właśnie trend, żeby ubierać sukienki, nosić te sukienki, kimona, wszystko takie jednoczęściowe raczej. Ale ja też przepadam za spodniami. Uwielbiam spodnie, uwielbiam spódnice. Ja chyba uwielbiam każdą jakąś sztukę naszej garderoby. Sukienki są bardzo mało skomplikowane, tak, do, do, do wyjścia, do, do ubrania, um, ale też bardzo efektowne, bo sukienka może być bardzo prosta, bardzo kobiece, tak.
Mhm. Bardzo kobiece. Podkreślają to, co mamy najpiękniejszego.
Dokładnie, chociaż sukienki mogą być też workowate, prawda? Zależy właśnie jak kto, kto jak co jak preferuje. No ja teraz na Sylwestra stworzyłam kilka takich sukienek, które są bardzo w latach, w stylu lat osiemdziesiątych,
Mhm.
powiedzmy Nowy Jork, te rozpasane czasy kokainy, alkoholu, Andy'ego Warhola i innych takich, <laughs> tak, oczywiście wzór też jak najbardziej.
Mhm.
Ale to jest ostatni mój drop w tym roku i od, już od końca, od połowy grudnia, czyli od jutra, od dzisiaj praktycznie zaczynam pracować już nad kolekcją wiosenną, która też jest praktycznie przygotowana, bo stoją bele materiałów i tylko muszę dopracować wykroje.
Zdradź, co będzie na wiosnę się nosić.
No w dalszym ciągu sukienki.
<laughs>
W dalszym ciągu sukienki, nieskomplikowane rzeczy, ale sukienki, które ja robię, też są troszeczkę bardziej może skomplikowane, bo ja bardzo lubię zwracać uwagę na szczegóły, więc tam zawsze są jakieś lampasy, zawsze są jakieś schowane szwy, zawsze są jakieś taśmy ze skosu, zawsze są jakieś lamówki, zawsze coś jest fajnie podwinięte, zawsze coś jest jakieś wyoczkowane, jest gdzieś ukryty jakiś przekaz w tej sukience, tak, jest wszystko napisane odręcznie na metkach, co jak prać i tak dalej.
Mhm.
Często ubrania, które ja produkuję, materiały są już wcześniej wyprane, tak, że jak ja dostaję jakiś materiał z hurtowni, ja go pierwsza, pierwsze co robię, ja go piorę, żeby go też zmniejszyć, ponieważ często jest tak, że wiskozy na przykład często się w praniu kurczą i też klient jakby nie wie, co się stało, czy on coś źle zrobił, czy on coś źle wyprał, czy to jest po prostu badziewny materiał, okazuje się, że nie, po prostu został zapomniany, zapomniany żeby go zdekadyzować i materiał później robi problemy w użytkowaniu.
Mhm.
Będę robiła takie troszeczkę bardziej boho, bardzo luźne sukienki, długie, falbaniaste, bardzo kolorowe. I też właśnie tutaj patrzę na materiały i kilka mam takich fajnych, delikatnych dzianin i to będą t-shirty przy ciele, z dekoltami, z falbankami. Szare, różowe, kolorowe, w paski i czarne oczywiście też.
Super. Jeździłaś trochę po świecie, projektowałaś w różnych krajach. Powiedz mi, y, czy dziewczyny na świecie inaczej się noszą niż dziewczyny w Polsce?
Zdecydowanie tak. Oczywiście tu mogłabym zrobić bardzo długi wykład o tym, że tam, gdzie mieszkałam na Malcie, oczywiście temperatury od marca do października to zaczynają przekraczać jakieś trzydzieści stopni. Wtedy wiadomo, nosimy rzeczy, które praktycznie, których praktycznie nie powinno się czuć na skórze. Jest tak gorąco, jest taka duża wilgotność.
Mhm.
Dziewczyny noszą lekkie sukienki, t-shirty, spodenki, praktycznie rzeczy nieistniejące, jakieś bardzo, bardzo cienkie. W Niemczech nosi się bardzo modnie, ale też bardzo korporacyjnie, czyli wszystko raczej takie dosyć stonowane. Zależy też w jakim mieście. W Hamburgu um, dziewczyny noszą praktycznie wszystkie, <laughs> wszystko na granatowo-niebiesko, ponieważ jest to jednak um, miasto nad morzem i oni bardzo lubią kolor niebieski.
O.
We Frankfurcie, tam gdzie mieszkałam, w centrum nosi się wszystko, ponieważ jest to tygiel multikulturalny i nie ma tam chyba narodowości, której bym nie poznała.
Mhm.
I nosi się od hinduskich strojów poprzez bardzo modne jakieś sieciówkowe rzeczy, poprzez punkowe, anarchistyczne, czarne, porwa-, przepraszam, porwane koszulki.
Mhm.
Nie ma to jak zostać atakowany wszystkimi możliwymi es em esami podczas udzielania wywiadu. Także Jest to nie, nie, nieprawdopodobnie e, piękne dla oka właśnie, jak się ogląda te dziewczyny, które ubierają dosłownie wszystko i się niczego nie boją tak naprawdę.
Mhm. Myślę, że w tym kontekście, y, dobrze pasuje to, co powiedziałaś na, y, spotkaniu ostatnio kobiet przedsiębiorczych, które było w Palędziu, zresztą tam się poznałyśmy, że poznałaś mnóstwo dziewczyn z całego świata, ale to Polki nie mają wiary w siebie.
Mhm.
Jakbyś mogła rozwinąć to, czy to się też przekłada na ubrania?
Tak. Wiesz co, ja myślę, no ja też może tak, w Polsce jestem na stałe dopiero od chyba niecałego pół, niecałe pół roku, więc mimo, że tam przyjeżdżałam raz, dwa razy w roku albo trzy razy w roku maksymalnie do Polski, nie jestem w stanie też tak na sto procent powiedzieć, ale z tego, co zauważyłam, to jesteśmy bardzo zachowawcze, bo albo biegamy w dresach, albo biegamy po czterdziestym piątym albo pięćdziesiątym roku życia ubrane, bo tak nie wypada, a wypada nam wszystko. Po prostu powinnyśmy ubierać się tak, jak się czujemy, tak jak mamy ochotę i tak, jak też dobrze wyglądamy i jest nam wygodnie. Ja rozumiem, że jeżeli ktoś, wiesz, biega w dresach, bo jest mu tak wygodnie, to niech sobie chodzi, ale mimo wszystko jesteśmy bardzo, bardzo zachowawcze, tak? Albo jesteśmy dosyć wulgarne, zauważyłam, mówię tak my, ale zauważyłam właśnie, że się też noszą, noszą niektóre dosyć wulgarnie, yy, czyli po prostu wszystko musi być pokazane, wszystko musi być zaakcentowane, wszystko musi być podwójnie podkreślone, co też jest fajne, no bo wiadomo, że ta dziewczyna po prostu jest strasznie odważna i ona gwiżdże na to, co, co oni powiedzą, tak?
Mhm.
Ona po prostu ubiera się tak, jak jej się podoba i co mi zrobicie, tak?
Mhm.
Natomiast bardzo wiele fajnych dziewczyn, które też poznałam, bardzo się tak ubiera skromnie i prosto, ponieważ boją się przekroczyć taką, taką specyficzną chyba, bo znaczy chcą, chcą gdzieś tam się wmieszać w tłum.
Mhm.
Nie chcą się wyróżniać, wiesz, bo jest, tutaj możemy wejść w jakieś takie bardzo <clears throat> filozoficzne rozmyślania, tak? Ale to też jest coś, co narzuca nam społeczeństwo. Bądź indywidualistką, ale nie tak jak chcesz, tylko tak jak my ci powiemy.
Mhm.
Nie wystawaj za bardzo, dlaczego nie robisz, dlaczego robisz to, co wszyscy.
Mhm.
I tutaj zakręca się, wiesz, robi się koło takie diabelskie i to też się przekłada bardzo na ubranie, tak?
Tak. Mhm.
Bo jeżeli my ubierzemy krótkie spodenki w październiku, bo jest nam ciepło i mamy na to ochotę, to ktoś powie, <clears throat> przepraszam, <clears throat> jest jesień, a ty biegasz w krótkich spodenkach. No tak, no bo mam na to ochotę, tak?
Mhm.
I tu jest taki konflikt, ja myślę, że po prostu my powinnyśmy się ubierać tak, jak nam się podoba, tak jak jest nam wygodnie, ale też odważyć się troszeczkę, sięgnąć trochę po tą modę i, i jakby poszukać, wiesz, sięgnąć też porad stylistów, porad ludzi, którzy coś na ten temat wiedzą.
Mhm.
Nie żałować na siebie pieniędzy, pozwolić się ubrać jakiemuś styliście, ale też zobaczyć, czy się w tym dobrze czujemy, bo też często styliści ubierają kogoś pod, wiesz, pod swoją, pod swoje, pod swoje gusta.
Mhm. Mhm.
Znam w Polsce kilka bardzo fajnych stylistek, które ubierają dziewczyny świetnie.
i bardzo zgodnie z ich wyglądem, pracą, wiesz, jakby trybem życia. I ja myślę, że, że warto też sięgnąć właśnie po coś takiego, jakieś takie porady stylizacyjno-kolorystyczne, chociaż te porady kolorystyczne to tak troszeczkę odcho- odchodzą.
Mhm. Ja się zbieram od dawna i się na razie zebrać nie mogę.
Zapraszam serdecznie.
<laughs> Opowiadałaś o tym, że mieszkałaś w różnych miejscach. Opowiedz o swojej karierze zawodowej. Skąd się wzięło u Ciebie projektowanie? Skąd Twoje podróże?
Wiesz co, projektowanie wzięło się jeszcze w Polsce, to znaczy może nie tyle projektowanie, co sama praca i nauka. Zaczęłam naprawdę tradycyjnie u babci, nudząc się kiedyś na feriach, babcia dała mi kawałek materiału i miałam wtedy jakieś może dziesięć lat, czyli straszne wieki temu, i uszyłam pierwszą sukienkę dla lalki. Okazało się, że jestem dosyć zdolna manualnie, jeżeli chodzi o te sprawy, i tutaj niestety ruszyła lawina dalszych wydarzeń, czyli już jako nastolatka <laughs> zaczęłam dokupowywać wtedy już takie bardziej profesjonalne czasopismo, tak jak Ci wspominałam, niemieckie burdy, i wtedy też oczywiście nie...
Wszyscy zaczynali od niemieckiej burdy chyba.
Tak, wszyscy, wszyscy zaczynali od niemieckiej burdy. Ja poznałam w ogóle całą historię właśnie A N Burda, fantastycznej kobiety, która stworzyła to imperium modowe, um, pozwalając na to, żeby każda kobieta mogła sobie uszyć coś fajnego dla siebie sama. I tutaj też na, na, zaczęła się jakby nauka języka niemieckiego, bo musiałam sięgnąć niestety po ten słownik już, żeby dowiedzieć się, co to znaczy, nie wiem, <laughs> prawda, jakaś tam zaszewka czy, czy cokolwiek.
No tak.
Później całkiem normalnie skończyłam liceum i całkiem normalnie poszłam na studia, oczywiście nie w tym kierunku, który chciałam, ponieważ, że tak się wyrażę, w tamtych czasach, czyli jakieś dwadzieścia parę lat temu, dostawało się jako przewodnik po wyższych szkołach, dostawało się książkę gdzieś tam,
Pamiętam.
tak, jakieś, jak pamiętasz, jakieś dwieście pięćdziesiąt trzysta stron, które należało przewertować, patrząc oczywiście w promieniu od miejsca zamieszkania, nie dalej chyba niż sto pięćdziesiąt kilometrów, jeżeli ktoś nie chciał dojeżdżać bardzo intensywnie.
Mhm. Dokładnie.
Nie było czegoś takiego jak projektant mody. Trzeba było pójść jakąś ścieżką trochę bardziej zawodową, na jakieś A S P, na jakieś kulturoznawstwo powiedzmy. Oczywiście ja też troszeczkę uległam tutaj takim, może nie namowom rodziny, co zdrowemu rozsądkowi. Tak się wtedy wszyscy zastanawiali i mówili zawsze, pamiętaj, że trzeba jakiś zawód skończyć, żeby móc pracować i zarabiać, tak?
Tak. Mhm.
Także, <laughs> także to było chyba jakiś taki ostatni właśnie jeszcze iskra. Mówię, dobra, zobaczymy, co będzie później. Poszłam na całkiem normalne studia, skończyłam socjologię. Jestem panią magister socjologii, która zresztą niesamowicie pomaga mi w, tych, w tym, co robię.
Mhm.
I praktycznie natychmiast po studiach wyjechałam do Niemiec ze swoim pierwszym, pierwszą miłością.
I moja pierwsza praca to oczywiście było jak najbardziej rzut i zostałam od razu z rzędu prawie że asystentką projektantki właśnie Shirley, fantastycznej, fantastycznej kobiety, która mnie właśnie później douczała.
Super.
I, i to była taka moja od razu pierwsza zawodowa historia.
Od razu głęboka woda.
Od razu głęboka woda, tak. Na początku właśnie miałam być jej asystentką, oczywiście zaczęło się jak zwykle od robienia kawy, później dostałam jakieś spodnie do zwężenia. I Shirley powiedziała, że wszystkiego, czego się możemy nauczyć i douczyć jakby o modzie, o konstrukcji, bo jednak zawód, zawód projektanta to nie jest to, co wszyscy ludzie myślą, tak, że rysujesz sobie cztery kreski na, na stronie, na jakiejś kartce i już masz narysowaną sukienkę. To jest strasznie kompleksowy zawód, bardzo skomplikowany i naprawdę trzeba, tak jak chirurg, no niestety poznać anatomię człowieka, tak trzeba poznać anatomię ubioru.
Mhm.
I ja zaczęłam od tego, że ja już miałam fantastyczną podstawę, że potrafiłam wszystko skroić, rozpoznawałam wykroje, wiedziałam, jak to się robi, z czym się to je. To moja właśnie pierwsza szefowa w, we Frankfurcie kazała mi po prostu przerabiać ubrania. Ona mnie w ogóle nie dopuściła do niczego innego. I chyba po roku, oczywiście ja nie siedziałam tylko i wyłącznie przerabiałam ubrania, ja pracowałam jak najbardziej w jej atelier i robiłyśmy różne dziwne rzeczy. Ale ona mnie uczyła tego pod spodu, tak, tego, tej konstrukcji, tej anatomii.
Mhm.
I chyba po roku właśnie zleciła mi, zleciła mi pierwsze małe jakieś tam rzeczy. Mogłam zaprojektować kwiat. To się wydaje bardzo proste, tak, zaprojektować kwiat z materiału, z tkaniny.
Kwiat.
Kwiat okazał się bardzo skomplikowaną rzeczą, bo po prostu trzeba było bardzo dokładnie narysować dla fabryki
Mhm.
całe rysunki techniczne, jak należy składać kawałek tkaniny, żeby z tego powstał kwiat.
Wow.
Co się wydaje oczywiście śmieszne, tak? Nie, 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 to nie to śmieszne. Nie, to teraz mi się to wydaje śmieszne, ale pamiętam, jak do mnie dzwonili właśnie z fabryki, żeby się spytać, jeszcze nawet ostatnio znalazłam takiego maila, czy tam jest dwa przecinek trzy centymetry, czy tam jest dwa przecinek dwa centymetry. Więc po prostu to, to nie było dyskusji, że tam może być do dwóch i pół centymetra, to miało być dokładnie dwa przecinek dwa centymetry, dwa centymetry, dwa milimetry.
Mhm. Mhm.
Nie było dyskusji o jakimkolwiek, o jakichkolwiek poprawkach, także to musiało być idealnie wszystko zrobione.
Mhm.
No i już później, jak już zrobiłam ten kwiat, ten kwiat rzeczywiście ruszył i ona zrobiła całą kolekcję z tymi kwiatami i, i robiłyśmy później razem sesje zdjęciowe i się śmiałam, że z całego kawałka garnituru tylko mój kwiat jest. No ale przynajmniej był ten kwiat, prawda, znalazł się w międzynarodowej, w międzynarodowych publikacjach i, i w katalogu Shirley. No to później już zostałam dopuszczona do takich poważniejszych rzeczy jak spódnica albo druga spódnica ze skosu. No i w jakimś tam momencie stwierdziłam, że coś musimy dalej ruszyć, tak jak się pytałaś wcześniej. I po dyskusjach Shirley, Shirley powiedziała, że słuchaj, ja już się więcej, tak jak mówię, nie nauczę. Zresztą w ogóle, żeby było śmiesznie, ja z Shirley mam w dalszym ciągu kontakt, znamy się już prawie dwadzieścia lat prawie.
Mhm.
Shirley przebywa teraz w Dubaju, jest panią reżyser i w dalszym ciągu produkuje ubrania i jest obecnie panią reżyser, napisała książkę też o swoich poczynaniach. Ona tak jeździ pomiędzy Szanghajem, Dubajem a Frankfurtem. Fantastyczna w ogóle osoba, naprawdę prze, prze, nieprawdopodobna. I
I powiedziałaś gdzieś, że tak.
Shirley powiedziała, tak, Shirley, tak, Shirley powiedziała, że, że, że mam zrobić coś swojego i ja pamiętam, że wtedy, wtedy się z nią rozstałam, oczywiście jak najbardziej w przyjaznych warunkach. Powiedziałam, dobra Shirley, no to zobaczymy, co się będzie działo. I dosłownie, dosłownie sko- sko- skończyłam dwie ulice dalej, czyli zaczęłam pracować w takim najbardziej renomowanym, eh, nawet nie wiem, czy butiku domu mody, ogromnym, nieprawdopodobnie pięknym, eh, który sprowadzał ubrania projektantów, tych naprawdę wielkich, wielkich projektantów z całego świata. I ja tam zaczęłam po prostu zwykłą pracę jako stylistka, jako dosłownie sprzedawczyni, tak? Czyli po prostu sprzedawałam z grupą fantastycznych osób ubrania Balenciagi, Aleksandra McQueena, wtedy jeszcze kompletnie prawie nieznanej Stelli McCartney, tak, która teraz robi wielką karierę. Pamiętam, że jako jedna z pierwszych miałam w ręku jej pierwszą wegańską torebkę.
Wow.
I to był po prostu szał. No to były, to były rzeczy, które wtedy, pamiętam, Aleksander McQueen był jakby na, na szczycie swojej kariery. Ubrania, które dostawaliśmy, yy, które on zaprojektował, to pamiętam, że, że czasami stawaliśmy i godziny po prostu podziwialiśmy, co to w ogóle jest, kto to skonstruował, jak to w ogóle jest uszyte.
<chuckles>
I zachodziliśmy w głowę naprawdę, czy to w ogóle da się, da się ubrać, nosić.
Mhm.
Okazało się, że rzeczywiście jest ten klient na tą nieprawdopodobnie drogą, drogą modę. I no to były fascynujące czasy, tak? Kiedy ja miałam naprawdę, dotykałam, oglądałam, już nie przerabiałam, bo do tego już niestety nie zostałam dopuszczona, bo tego była całkiem inna pani krawcowa, się śmiałam właśnie, bo, bo była też przesympatyczna i pracowała właśnie nad tymi rzeczami. Wtedy właśnie to była moda naprawdę z całego świata i tam pracowałam przez jakiś czas, ale za bardzo, za bardzo mi się to spodobało i bo chciałam robić sama te rzeczy, tak, tak właśnie naoglądałam się tych wszystkich wspaniałości i stwierdziłam, że kurczę, ja też tak potrafię. Potrafię tak samo, jak nie lepiej. I wtedy rozstałam się, rozstałam się z tym domem mody i się okazało, że stwierdziłam, że trzeba coś naprawdę bardzo, bardzo zmienić, a przypadek spowodował, że wyjechałam wtedy ze swoim obecnym tamtejszym mężem na Maltę, na wyspę Maltę.
Mhm.
I na Malcie praktycznie natychmiast stworzyłam swoją firmę.
Na Malcie praca jako projektant była bardzo, bardzo, bardzo ciężka, ponieważ nie było niczego. Także ja swoją jedną, jedyną starą, wykle-, sklekotaną maszynę do szycia musiałam przywieźć sama. Na Malcie, na Malcie krawcowie szli troszeczkę inaczej i była para bardzo znanych krawców na Malcie, takich krawców, projektantów, przepraszam, holendersko-maltańskich. Zdaje się, że jeden z nich chyba był Holendrem. No i Malta jest bardzo specyficzna, tak, bo na Malcie tworzy się rzeczy lekkie, łatwe i przyjemne. Wiadomo, jest strasznie gorąco, jest duży, duża wilgotność powietrza. No i Malta to też była fantastyczna przygoda, jeżeli chodzi o, o modę, o, o projektowanie, o, o te rzeczy.
A powiedz mi, czemu wróciłaś?
Mogę tak dalej, ale myślę, że chyba...
No. Powiedz, czemu wróciłaś do Polski?
Do Polski wróciłam dlatego, że jak już wróciłam z Malty i spędziłam kolejnych kilka lat w Niemczech. W Niemczech też normalnie pracowałam w dalszym ciągu, oczywiście cały czas w tej samej branży, czyli w dalszym ciągu projektowałam, sprzedawałam w polskich showroomach. Dodatkowo pracowałam też w całkiem normalnych domach mody we Frankfurcie. Do Polski wróciłam dlatego, że sytuacja na świecie i sytuacja moja też osobista zaczęła się i klarować, i komplikować, czyli moja sytuacja osobista się bardzo wyprostowała i stwierdziłam, że skoro mam partnera tutaj, który jest fantastyczny i przez trzy lata jeździmy, spotykamy się i w międzyczasie też oczywiście weszła pandemia. Wiadomo, jak pandemia na, na zmiany w niektórych jakby częściach życia i w zawodowych też sprawach, jakie miała piętno, odcisnęła na wielu ludziach.
Mhm. Mhm.
Stwierdziłam, że należy coś jakby wyprostować i, i zrobić takie no, konkretne posunięcie i nie można tak dłużej czekać, aż coś się wydarzy dalej, aż coś, ktoś coś dopowie.
Trzeba decydować samemu.
Trzeba sam, no oczywiście trzeba decydować samemu.
Mhm.
Poskładałam wszystkie sprawy, spakowałam czterdzieści kartonów, w tym dwadzieścia mam kartonów z materiałami.
Wow. <laughs>
Tak, do tej pory stoi tutaj piętnaście pełnych kartonów z materiałami cały czas. I w czerwcu tego roku stwierdziłam, że robimy wielki, wielki ruch, wynajęłam wielką ciężarówkę, spakowaliśmy wszystkie rzeczy, ciężarówka przyjechała do Skórzewa.
Okej, a gdzie można obejrzeć twoje ciuchy? Gdzie wystawiasz je?
Gdzie można obejrzeć, tak?
Gdzie można kupić?
Po pierwsze na stronie internetowej, gdzie jest też jakby większość, większość moich projektów. Jest w w w kropka anna yurek design, możemy później podać też w komentarzach, to anna yurek design kropka p l.
Jaki adres? Mhm. Mhm.
Na stronie, tak jak mówię, firma działa dosłownie od września, więc jeszcze się testujemy z różnymi, z różnymi szwalniami, krawcami, materiałami i tak dalej. Następnie oczywiście u mnie w studio, gdzie serdecznie zapraszam i wszystkie dziewczyny.
Gdzie masz studio?
Studio mam w Skórzewie, <laughs> w Skórzewie na ulicy Poznańskiej cztery A razem z Instytutem Urody Wenus. Dzielimy tutaj powierzchnię. Mam wielkie, wielkie fajne pomieszczenie, do którego można wejść, wszystko przymierzyć na miejscu, są lustra, jest garderoba, jest fantastyczna atmosfera. To jest tutaj na miejscu. Dodatkowo współpracuję z kilkoma butikami, na razie tylko w Poznaniu. I w Skórzewie sam na miejscu jest kilka wybiórczych rzeczy w stylowni, tutaj zaraz obok, chyba w stylowni koło niedaleko Malwowej, chyba to jest na Poznańskiej, każdy zna. Następnie na Kościelnej, koło Chińczyka, tak, dokładnie, koło Chińczyka, pod Chińczykiem.
Koło Chińczyka, jakby ktoś nie wiedział. Pod Chińczykiem, dokładnie. Mhm.
Następnie w Nowej Modzie w Poznaniu na Kościelnej oraz w, u Katie, Katie Cole na Głogowskiej, też w Poznaniu.
Aha. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, że Cię poznałam, że przyjęłaś zaproszenie, że mogłyśmy porozmawiać. E, I życzę Ci bardzo, bardzo powodzenia i widzimy się, mam nadzieję, znów na żywo następnym razem, a nie online. A tymczasem jeszcze wesołych świąt i spokojnych.
Dziękuję serdecznie za zaproszenie. Mam nadzieję, że mogłam także.
I trzymam kciuki, bo naprawdę robisz fajną robotę.
<laughs>
Bardzo chcę przyjść do Twojego atelier i zobaczyć, co tam masz.
Ja myślę, że ja, ja w tym roku już nie, ale w styczniu chyba zorganizowałabym dla nas też takie małe spotkanie tutaj właśnie w studio. To byłoby fantastyczne właśnie. Ja bym zrobiła taki pre-sale i sale właśnie różnych kolekcji, różnych sampli.
Super.
Można by było naprawdę za jakieś fajne pieniądze kupić naprawdę fajną rzecz, unikatową.
Super.
Jeszcze tylko słuchaj, nie wiem, czy tu jest możliwość, ale, ale okręcę się, jeżeli ktoś nas widzi, to proszę bardzo, tu się dzieje, tu się dzieją takie fajne rzeczy.
O tak. No. Tak, dawaj, dawaj. Kręć, kręć. O. Super.
Eee, ty, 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 ty.
Pokaż, jakieś skarby jeszcze masz.
Tak, to jest suknia gotycka, którą robiłam, w której biegała modelka po skałach.
Wow.
Suknia to jakieś osiem kilo materiału. <laughs> Tu jest moja ukochana suknia z pięknego materiału i ostatnio w ogóle dostałam, dostałam zdjęcie.
Wow. Jakie to miasto?
To jest, wiesz co, to jest um, chyba sklejona Wenecja, tak mi się wydaje.
Aha.
A, tak, bo to jest, to jest taki przepiękny nadruk, ale żeby było śmieszniej, dostałam takie zdjęcie, bo tą sukienkę już mam w wielu egzemplarzach, powtarzałam ją yy, i dostałam ostatnio takie zdjęcie od mojej przyjaciółki, od mojej przyjaciółki z Malty, która tą sukienkę też u mnie zamówiła i obok była moja suknia i suknia y, Dolce Gabbana i mówi: Ania, zrobiłaś to pierwsze, bo oni wykorzystali teraz w tym roku taki sam motyw, także mi się, mi się udało pierwszej zrobić coś takiego.
Mhm. <laughs> Aha.
Y, teraz na przykład sukienki, o których wspominałam na Sylwestra.
Aha.
Czekaj, bo teraz nie wiem, gdzie ta kamera jest.
Mhm.
To jest, czekaj, bo to jest straszne z tą kamerą. E, tak, i oczywiście to, co wspominałam, na przykład długie, długie powłóczyste suknie, jedwabie, bardzo fajne, lekkie rzeczy i dużo, dużo innych.
Mhm. Piękne rzeczy. No zapraszamy wszystkich do butiku, zapraszamy do Ciebie i tymczasem jeszcze raz dziękuję Ci uprzejmie wszystkim za oglądanie, za polubianie i komentarze i serdecznie wszystkich pozdrawiamy już świątecznie.
Dziękuję bardzo.
Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia, dziewczyny, trzymajcie się. Dziękuję. Nie wiem, czy się ty, Agnieszka, rozłączysz, czy, czy ja się rozłączyć? Cześć.